Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Witam serdecznie również pana profesora Pawła Leszczyńskiego
Kłaniam się serdecznie, witam.
w kolejnych lubuskich rozmowach u Herberta. A dzisiaj, jak widać, temat konstytucji, ponieważ nie mogliśmy świętować pewnej rocznicy, która w tym roku się no, w zasadzie już minęła. Pan profesor powie dlaczego i wyjaśni to. Natomiast dzisiaj okazją naszą do dzisiejszego spotkania i rozmowy jest rocznica referendum konstytucyjnego, które odbyło się również w maju dwadzieścia lat temu. Kiedy to dokładnie było i jakie było pytanie w tej konstytucji? Jakie było pytanie w referendum o konstytucję oczywiście?
dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku odbyło się pierwsze w naszej historii referendum, ale właśnie, tak jak tutaj pan dyrektor wspomniał, konstytucyjne, bo takiego to jeszcze nie było. Były różne, z różnym efektem, w różnych epokach, natomiast referendum konstytucyjne odbyło się pierwszy raz. W bardzo ważnej, bardzo istotnej sprawie, bo w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem Komisja Konstytucyjna Zgromadzenia Narodowego pracowała intensywnie nad projektem konstytucji. drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego konstytucja została uchwalona, czyli już jesteśmy jakby w roku dwudziestopięciolecia, pierwsza rocznica za nami, ale w związku z agresją Rosji na Ukrainę siłą rzeczy to ćwierćwiecze uchwalenia konstytucji zostało przyćmione przez bieżącą sytuację. dwudziestego piątego maja z kolei podczas tego wspomnianego referendum y, społeczeństwo zostało zapytane, czy chce związać się, chce przyjąć tą konstytucję, która została drugiego kwietnia dziewięćdziesiąt siedem, te półtora miesiąca wcześniej, uchwalona przez Zgromadzenie Narodowe. Można powiedzieć, fajna sprawa, bo tak, uchwalili, ale na tym nie koniec, bo suweren, czyli naród w znaczeniu politycznym, wszyscy obywatele Rzeczypospolitej, zostali potem zapytani, czy tę konstytucję, którą wcześniej uchwalono, rzeczywiście pan, pani życzy sobie, żeby była obowiązującym najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej. I tak się stało.
I tu myślę, że w tym leży bardzo istotna data tego wydarzenia, tym bardziej, że można jeszcze powiedzieć, że w tym roku będziemy obchodzili jeszcze inne dwudzieste piąte rocznice, jeszcze mamy dwie, oprócz tej, o której mówimy, o której szybciutko może warto wspomnieć. szesnastego lipca dziewięćdziesiątego siódmego roku prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Aleksander Kwaśniewski podpisuje uroczyście konstytucję. I ostatnia data w tym cyklu świętowania dwudziestopięciolecia Polskiej Konstytucji to siedemnastego października. siedemnastego października tego roku będziemy mieli dwadzieścia pięć lat wejścia w życie tej konstytucji. Warto o tym powiedzieć, bo nie wszystkie państwa w Europie Środkowo-Wschodniej decydowały się na tak demokratyczny tryb uchwalenia nowej ustawy zasadniczej. W nie wszystkich państwach odbywały się referendum konstytucyjne. Natomiast w Polsce zdecydowano się na to po raz pierwszy, bo zawsze było tak. Albo uchwalili, jak z Konstytucją trzeciego maja, albo narzucili, jak z Napoleonem w tysiąc osiemset siódmym, który wręcz nerwowo chodząc po pokoju, jak mówią źródła historyczne, dyktował treść Konstytucji Księstwa Warszawskiego.
A może jeszcze krótko do samego procesu, zanim to pytanie, czy chcemy tę konstytucję przyjąć w takiej formie, jaka ona jest? No, przed tym był bardzo długi proces uzgodnień i to takich fundamentalnych. Na pewno to nie były łatwe dyskusje na tych najwyższych szczeblach, to znaczy najwyższych y, przedstawicieli społeczeństwa, to, czyli też i partii oczywiście, które miały na to wpływ. Może o takim chociaż jednym punkcie, który był taki najbardziej może trudnym punktem do y, ustalenia i potem, żeby społeczeństwo to też oczywiście przyjęło w tym już głosowaniu, tym referendum ogólnym.
Króciutko o najważniejszych rzeczywiście punktach spornych i dyskusyjnych w trakcie prac nad Konstytucją. Po pierwsze, pozycja głowy państwa. Czy prezydent Rzeczypospolitej Polskiej ma mieć silną władzę, czy też ma raczej pełnić funkcje reprezentacyjne? Z tym wiąża, związała, była związana sprawa, czy ustrój bardziej prezydencki, czy ustrój parlamentarno-gabinetowy. Druga sprawa. Czy parlament polski ma mieć charakter jednoizbowy czy dwuizbowy? Słowem, czy Senat ma pozostać, czy ma być zniesiony? Trzeci punkt. Samorząd terytorialny. Czy wpisywać, czy nie wpisywać do konstytucji funkcjonowanie powiatów? Tutaj odbywała się też cała duża dyskusja. Czwarty punkt. W jaki sposób najlepiej zapisać w konstytucji obecność prawa międzynarodowego, tym bardziej, że byliśmy już w kursie dzieła, w najlepszej fazie przygotowań, będąc państwem już stowarzyszonym z Unią Europejską, do członkostwa w Unii Europejskiej, bo nasza konstytucja siłą rzeczy już uwzględniała te okoliczności prawne przystąpienia do Unii. Punkt piąty. Last but not least, jak to mówią Francuzi. Można powiedzieć tak.
Że wokół tego punktu odbyła się cała długa, z akcentem na u dyskusja. Stosunki między państwem a Kościołem. Bodaj chyba dwadzieścia parę wariantowych zapisów tego artykułu w Konstytucji i bardzo poważne rzeczywiście wokół tego spory. Jeszcze może króciutko, kto był w koalicji konstytucyjnej?
Kto był w koalicji, ale może zanim, to jeszcze takie miałbym pytanie, bo myślę, że się nasuwa. No już jest oczywiście konstytucja uchwalona i nie mamy jakby może znaczenia to dzisiaj takiego, ale czy o takich sprawach, tak według pana, który pan jest specjalistą od prawa konstytucyjnego, czy jednak te właśnie kwestie, o których pan mówił w tej chwili, nie należałoby może zadać jednak tego pytania społeczeństwu? I, a dlaczego tego też nie zrobiono? Czy jest ono zbyt już szczegółowe, czy no w Szwajcarii robi się tak, prawda? W Szwajcarii demokracja ta bezpośrednia, czyli Szwajcarzy muszą odpowiadać w referendach co chwilę na takie pytania jeszcze bardziej szczegółowe. Jak to właśnie wyglądało u nas wtedy i czy zalecałby pan na przyszłość może jednak, żeby wszyscy odpowiadali na, ta, na, na takiego typu pytania?
Pan dyrektor dotknął fundamentalnej kwestii. W latach dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt siedem, kiedy pracowano nad tą konstytucją, ugrupowanie, które już dzisiaj na scenie politycznej można powiedzieć zeszło, no, funkcjonuje, ale gdzieś tam na obrzeżach, natomiast wtedy odgrywało bardzo ważną rolę. Chodzi o Unię Pracy Aleksandra Małachowskiego między innymi, zaproponowało właśnie, idąc tym tokiem rozumowania, tak zwane referendum cząstkowe. Jaka to była propozycja? Żeby Polki i Polacy odpowiedzieli w referendum, zanim będzie zatwierdzające referendum konstytucyjne, na parę pytań, jakiego prezydenta sobie życzą, czy życzą sobie dwuizbowego parlamentu, który wariant relacji między państwem a Kościołem ma być zapisany, z tym, że ja mówię Kościołem, a siłą rzeczy oczywiście cały czas pamiętamy o kościołach i innych związkach wyznaniowych, bo tu przecież nie chodzi tylko i wyłącznie o Kościół katolicki. Wreszcie była również propozycja, żeby na przykład zadać pytanie o obecność praw socjalnych w nowej konstytucji. Referendum cząstkowe. Była nad tym dyskusja. Zastanawiano się, czy nie przeprowadzić takiego referendum. Moim zdaniem źle się stało, że takie referendum nie zostało przeprowadzone, bo to już w ogóle można by powiedzieć byłoby sto pięćdziesiąt pięć procent demokracji. I właśnie ten wzorzec szwajcarski, że pytamy obywateli o to, co chcą, jakie te najważniejsze elementy konstytucji, dyskutujemy, zapisujemy, a potem przyklepujemy referendum zatwierdzające. Szkoda, że do tego referendum cząstkowego nie doszło. Dzisiaj można ślady tych dyskusji odnaleźć właśnie między innymi w sprawozdaniach Komisji Konstytucyjnej Zgromadzenia Narodowego, ale na tamtym etapie nic z tego nie wyszło. No to jeszcze o tej koalicji konstytucyjnej.
O tej koalicji.
O tej koalicji, kto tam główny, główną rolę odgrywał. Cztery ugrupowania.
Sojusz Lewicy Demokratycznej, Unia Wolności, Polskie Stronnictwo Ludowe i Unia Pracy. Te cztery, te cztery ugrupowania tworzyły właśnie tę koalicję konstytucyjną i to one szczególnie w latach dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem, czyli już można powiedzieć w tym, na tej ostatniej prostej, rzeczywiście bardzo intensywnie starały się, by ta nasza konstytucja była uchwalona, dlatego że tak na dobrą sprawę Polska, rozpoczynając pierwsza przemiany ustrojowe, kończyła ten peleton jako ostatnia. Pan dyrektor ma teraz na sobie element solidarności z Ukrainą, bardzo ważny. Tu może warto powiedzieć, że Ukraina nas wyprzedziła w uchwaleniu konstytucji, bowiem konstytucja Ukrainy została uchwalona w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, czyli o ten prawie rok szybciej. Polska natomiast ten peleton zamknęła. Już wszystkie inne kraje miały: Bułgaria, Rumunia, Czechy, Słowacja, a Polska jako ostatnia. Ale z tym się też wiąże bardzo dobra sprawa. No można powiedzieć, nasza konstytucja zebrała doświadczenia z ośmiu lat rządzenia i te doświadczenia potem rzeczywiście posłużyły w lepszym zapisywaniu na przykład kompetencji Rady Ministrów, prezydenta. Jeszcze pan dyrektor zapytał, zadał pan ważne pytanie, jak na przyszłość? I czy rzeczywiście pewne kwestie nie powinny być przedmiotem referendów w liczbie mnogiej? Oczywiście, że tak. Jak najbardziej. Żeby te elementy najważniejsze, najistotniejsze dla funkcjonowania państwa były przedmiotem referendów, ale też to można w dzisiejszej dobie mediów społecznościowych i internetu zrobić w sposób e-konsultacji. To, czego nam brakuje, to szeroko rozpowszechnionych elektronicznych konsultacji, różnego rodzaju projektów ustaw. My dzisiaj mamy kryzys praktycznie polegający między innymi na tym, że nie ma konsultacji, że najważniejsze akty prawne są przepychane, a nie są uchwalane. A to jest zasadnicza różnica. Więc rzeczywiście tutaj do, pole do działania jest bardzo duże i można w przyszłości bez nawet zmiany konstytucji obecnej, bez jej modyfikowania w tym punkcie, wdrożyć ten lepszy mechanizm właśnie konsultacji społecznych, szeroko rozumianych, jak najszerszych.
I w ten oto sposób przypomnieliśmy bardzo ważną rocznicę, ale to jest nie tylko rocznica, bo to jest pewien dokument zapisany słowem na papierze, regulujący nasze życie społeczne. I w ten sposób jest to jeden do świętowania, właśnie chciałem tak powiedzieć, a,
W ten sposób zapraszamy do świętowania wszystkich, prawda? Bo mamy jednak fajną rocznicę dwudziestą piątą, także
a pan profesor doskonale podał jakby powody, dlaczego było to w tym roku. Niestety, no niemożliwe, byliśmy myślami zupełnie gdzie indziej.
absolutnie, absolutnie. Mhm.
Dziękuję bardzo za uwagę, dziękuję panu profesorowi.
Również bardzo dziękuję, panie dyrektorze.
Do usłyszenia i do zobaczenia w następnych naszych rozmowach.